Cześć, tu MLGKarolol i dzisiaj zajmiemy się omówieniem First Curse, czyli legendarnego handcannona, który jako kolejna broń egzotyczna jest schowany za reputacją Gunsmitha. I żeby go zdobyć, trzeba mieć tej reputacji minimum 5 leveli, więc tutaj polecam Wam oczywiście skupienie się na field testach broni, skupienie się na zrobienie również i questa Sleeper Simulant, ponieważ oddawanie tych fusionów, które są do niego potrzebne, również wbija Wam trochę reputacji. No jeśli nie wiecie, to również w trakcie questa na zdobycie weekly PvP bountiesów, Crucible bountiesów, również pojawia się część, która daje Wam aż tej reputacji Gunsmitha 500, czyli jakbyście zrobili dwa field testy. Dla mnie było to bardzo dużo i dzięki temu idealnie wyrobiłem się na to, żeby zdobyć First Curse w tej jakby pierwszej fali. No i dobra, teraz co do samego questu. Sam quest raczej nie jest trudny, jest to proste 2-3 kroki, które niestety są szalenie rozłożone czasowo. I było to dość irytujące, że po prostu trzeba czekać bite 2 tygodnie, żeby zdobyć tego egzotycznego handcannona. Ale mniejsza o to. Otóż kiedy zdobędziecie piątą rangę, pierwszą rzeczą, jaką musicie zrobić, to znane nam zabijanie potworów z aktywną telemetrią Primary bądź Hand Cannon. Ja poszedłem po prostu na misję Dark Beyond, znany i lubiany checkpoint, w ramach którego oczywiście z Hawkmoona zabiłem, no trzeba zabić tych potworów 100, żeby się zaliczył ten quest, więc po prostu chwilę tam sobie posiedzicie, ale to raczej nie jest nic trudnego właśnie, zwłaszcza w tym miejscu. I tu już się pojawia pierwsza rzecz, trzeba wyczekać trochę do Arms Day'a, czyli właśnie jeśli robić to w jakimś dniu, no to co, czekamy do środy. Kiedy idzie kolejna część, kiedy przyjdzie czas na kolejną część tego questa, to dostajemy białego imprekatora, jakby schemat, taki początek całego tego hand cannona. Możemy się zapoznać ze statystykami tej broni, które są dość niskie, dość specyficzne. I po pierwsze, musimy zinfuzjować tą broń na minimum 260 lighta, żeby ten quest ruszył jakby dalej. I później musimy tak, najpierw zabić 7 potworów na PvE. Jak to zrobić? Otóż pocisków w magazynku mamy 6, ale musimy mieć po prostu, musimy wykorzystać triple tap, jaki jest w tym hand cannonie. Otóż 3 zabójstwa w trakcie tych 6 z pierwszych pocisków, co najmniej 3 zabójstwa muszą być precyzyjne, żeby triple tap zaskoczył i żeby w magazynku pojawił się jeden bonusowy pocisk. Z 6 mamy wtedy 7 i spokojnie tutaj również możemy to zaliczyć na misji Dark Beyond. Nie jest to nic trudnego, hive'y biegną naprzeciwko, a my sobie strzelamy jeden strzał po drugim. Pamiętajcie, że te 3 strzały precyzyjne muszą być dość szybkie, żeby triple tap zaskoczył. No i dobra, później mamy quest a propos Crucible Precision Kill Spree.
I tutaj nie wiem, po co Bungie wrzuciło to kill sprees, bo bardzo dużo ludzi po prostu wprowadzono w błąd w tym przypadku. Nie jest to nic trudnego, po prostu musicie wygrać, znaczy nawet nie musicie wygrać mecz PvP. Musicie zagrać mecz PvP, w ramach którego 7 osób zginie od waszych headshotów z tego handcannona. Może to być dość trudne, nawet bardzo, bo handcannon ma strasznie słabe statystyki w tej białej wersji. Jednak po prostu nie ma co ukrywać, możecie się dogadać z kolegą albo z dwoma i podłożenie się 7 razy na Rumble to raczej nie jest nic, co tutaj uszczknie nam honoru. Tak będzie najprościej, a jednocześnie ten quest można po prostu szybko przeskipować. Bo druga część, no niestety, znowu czekamy na Arms Day. <laughs> Znowu trzeba poczekać do kolejnej środy, ale co istotne, w tym momencie już dostajemy ten First Curse, ten egzotyczny hand cannon z lightem 290, więc oczywiście od razu trzeba będzie go trochę podnieść. Ja swojego hand cannona podniosłem oczywiście primary, telemetry oraz Mount of Light. A jeśli chodzi o same perki hand cannona, to prezentują się one następująco. Otóż pierwszy perk to oczywiście Triple Tap, który został jeszcze po tym białym hand cannonie. Później mamy Quick Draw, który sprawia, że broń może być szybciej wyciągnięta, Lightweight, która daje nam trochę zwinności w trakcie noszenia broni, oraz Speed Reload. Ja wybrałem Speed Reload, ponieważ hand cannon nie ma żadnego modyfikatora do przeładowania, więc jak najszybsze przeładowanie, nawet jeśli zmienia się minimalnie, no to zawsze coś, zawsze te <laughs> kilka po prostu, kilka milisekund więcej. No i perk First Curse, czyli ten egzotyczny. Jest on dość istotny, ponieważ tak, precyzyjne zabójstwa w trakcie celowania, czyli to nie jest broń jak Last Word, która jest stworzona do tego, żebyśmy strzelali z biodra. W trakcie celowania z muszki precyzyjne zabójstwa sprawiają, że do momentu następnego przeładowania, czyli na wszystkie kolejne pociski, mamy zwiększony zasięg i zwiększoną stabilność. Czy jest to coś odczuwalnego? Tak, i to dość mocno, i to dość mocno. Poszedłem sprawdzić to najpierw na misje zwykłe, później na PvP i na zwykłych misjach było to naprawdę coś znaczącego. Ta stabilność, którą zaraz zresztą zobaczycie, jest zdecydowanie, zdecydowanie, broń staje się zdecydowanie skuteczniejsza. Dlatego zaraz chętnie Wam o tym opowiem, tylko jeszcze omówię jej odrzut, jak i tutaj pierwsze możliwości luf. Tak jak wspomniałem, najpierw omówię odrzut tej broni, ponieważ będzie on głównym czynnikiem, dla których albo ludzie pokochają tą broń, albo ją znienawidzą. Zacznę od samego dołu, czyli Soft Ballistics, które daje nam najwięcej stabilności. Otóż hand cannon wtedy ma zauważalnie odrzut w lewą stronę, zauważalnie duży, jednak końcowe pociski widzimy, że lądują blisko siebie, zauważalnie blisko siebie.
Drugą opcją, jaką mamy, jest Smooth Ballistics, które niestety ucina nam stabilność, a tego raczej byśmy nie chcieli. I oczywiście w tym przypadku mamy zauważalny większy odrzut w górę, większy odrzut w lewo, no i pociski końcowe w magazynku już nie są tak bardzo skupione. To, co mnie zaskoczyło, pierwsza opcja, czyli CQB Ballistics, która daje nam różnego rodzaju statystyki, nie mamy tutaj jakby za dużego odczucia, co tracimy, co zyskujemy, ale ta pierwsza opcja CQB Ballistics, jak widzimy, sprawia, że nasze strzały oczywiście dalej mają odrzut w lewą stronę, jednak są dość mocno skupione, co naprawdę mnie delikatnie zaskoczyło, że opcja, która teoretycznie daje najwięcej stabilności, sprawia, że te pociski są bardzo mocno skupione. I teraz już przejdę do tego, jak broń się sprawdzała w tych podstawowych misjach, czyli takie moje pierwsze odczucia. Nie będzie to recenzja tej broni, ale po prostu czy ma ona jakieś w ogóle zastosowanie. Podstawą moich testów była misja Dark Beyond, którą zrobiłem od początku w wersji Heroic i to, co mnie bardzo pozytywnie tutaj zaskoczyło i mi się spodobało, to to, że broń ma bardzo dużą asystę celowania. Aim assist sprawia, że czujemy się, jakbyśmy strzelali z takiego starego Year One hand cannona, to znaczy pociski te precyzyjne na potworach zaskakują, po prostu wchodzą jak w masło. Headshoty sypią się jeden po drugim, dlatego nie jest trudne utrzymać tego perka First Curse w trakcie zabijania potworów na PvE. Impact ogromny, największy możliwy dla handcannona impact jest również bardzo pozytywny. Oczywiście w wielu przypadkach jest tak zwany overkill, teoretycznie dużo potworów jesteśmy w stanie zabić przecież też jednym strzałem zwykłym handcannonem, czy zwykłym nawet w tym momencie scoutem z dużym impactem, a tutaj tego impaktu mamy praktycznie dwa razy więcej niż w scoucie i też zabijamy potwora. Więc tutaj czynnik, czy ten impact się przydaje, jest bardzo, bardzo dyskusyjny. Chociaż no jeśli potrzebujemy zabić na przykład szybko Majora, jakiegoś rodzaju, dajmy na to, niech to będą Hive'y, Wandale Fallenów, no to teoretycznie ten impact wtedy może pomóc, no bo będziemy potrzebować po prostu o wiele mniej strzałów, tak jakbyśmy musieli ze scouta wsadzić tych strzałów z 8-9, tak tym handcannony prawdopodobnie będą potrzebne tych strzałów 3-4, żeby ściągnąć takiego przeciwnika z trochę większą ilością życia. Ten perk, o którym wspomniałem, egzotyczny First Curse, również tutaj pokazuje, że broń po paru zabójstwach, dwóch, trzech zabójstwach staje się niezwykle elastyczna. I mimo że statystyki tego nie pokazują, to znaczy mam tutaj na myśli ją stabilność, jak i zasięg, tak po dwóch, trzech, czterech zabójstwach reszta pocisków w magazynku sprawia, że ten handcannon praktycznie wychodzi poza jakiekolwiek ramy handcannonów i naprawdę możemy zabijać potwory z odległości, która oczywiście kiedyś przed premierą Taken King byłaby dość normalna dla handcannonów, tak teraz właśnie po prostu wychyla się poza szereg, wychodzi poza szereg dzięki temu, że możemy ściągać potwory z odległości, która nie jest dostępna dla tych handcannonów legendarnych, które na przykład możemy kupić w wieży.
Jak się broń sprawdza na PvP? No tutaj niestety nie mogę powiedzieć za dużo dobrego, ponieważ aim assist, który jest, bardzo przydaje się na PvE. Tak na PvP praktycznie nie odczuwałem, że w jakiś sposób hand cannon mi pomaga. To nie jest tak stary przykład magnetyzmu pocisków, jaki był w Thornie. Pamiętam, że w Thornie można było strzelać strzały nawet koło głowy i na początku wszystkie strzały wchodziły w głowę. Tak tutaj w trakcie trwania całego meczu PvP zdarzyło mi się chyba tylko raz, że strzeliłem komuś w okolice klatki piersiowej, a gra zaliczyła to jako headshot. A takich sytuacji kiedyś było o wiele, o wiele częściej. No i takie sytuacje zdarzają się teraz na przykład ze Sleeper Simulantem, gdzie możemy komuś strzelić w brzuch, a czasami i tak się zaliczy z dużej odległości jako strzał precyzyjny. O czym mogę też wspomnieć, Hawkmoon jest po prostu lepszy. Jako egzotyk Hawkmoon jest lepszy na PvP, ponieważ ma potencjał na zabójstwo dwoma strzałami, tak samo jak First Curse też ma potencjał na zabójstwo dwoma strzałami. Tylko tu jest pewien problem. Hawkmoon ma taki potencjał, że jeśli trafi nam się perk Lucky in the Chamber, to zabijemy każdego. Nie mówię tutaj o sytuacji, kiedy ktoś ma supera, ale zabijemy każdego tymi dwoma strzałami. Pierwszym zwykłym, drugim Lucky in the Chamber. First Curse ma obrażenia w wysokości 95, czyli teoretycznie możemy z dwóch strzałów zabić każdego, o ile ma on mało życia, o ile ma on małą statystykę armor. I jeśli są to warlocki, jeśli są to hunterzy, którzy mają dużo agility i recovery, to wtedy takich ludzi jesteśmy właśnie w stanie po prostu czystymi dwoma headshotami szybko ściągnąć. Jednak no tak jak wspomniałem, Hawkmoon strzela szybciej i jednocześnie Hawkmoon ma szansę na zabójstwo również tych osób, jeśli mają tego armora o wiele więcej. No bo tych obrażeń po prostu zeskalowanych łącznie mamy ponad chyba 210-220. Tak tutaj tych obrażeń, tak jak wspomniałem, w dwóch strzałach mamy tych obrażeń 190, więc jeśli po prostu ktoś ma minimalnie trochę armora i tego życia ma na przykład 195, tak jak Tytani powyżej 200, no to niestety, ale możemy być trochę rozczarowani. Jeszcze na pewno spędzę czas trochę z tym handcannonem. Jeszcze się nim pobawię, żeby mieć taki finalny werdykt, czy w ogóle ma on jakieś swoje miejsce w grze, ale mogę go z pewnością zapisać do tych ram nowych egzotyków, które mają jakby swoje użycie. Że widzę, że w rękach niektórych osób mogą być to naprawdę fajne egzotyki i First Curse też do nich trafia. Na pewno znajdą się ludzie, którzy będą z tą bronią biegać i uznawać ją za jedną z fajniejszych, jedną z lepszych w ich arsenale. Ja sam jestem rozczarowany tym, jak broń początkowo się sprawdza na PvP, ponieważ quest PvP nasuwał, że może być ona trochę tutaj, w tym miejscu właśnie na Crucible, trochę jakby silniejsza od swoich innych odpowiedników. Jeszcze pamiętam, że ludzie spekulowali, że to przecież Tex Mechanica, czyli Last Word, Chaperone, No i niestety, ale First Curse jakby na PvP jest po prostu słaby. Ale tak jak mówię, jeszcze muszę się nim trochę pobawić, więc czekajcie na kolejną moją opinię o tej jakby broni już po zebraniu trochę doświadczenia. Na pewno chcę ją zabrać jeszcze na jakieś strajki, czy może nawet i raid. To był MLGKarolol, dzięki wielkie za obejrzenie tych jakby moich pierwszych opinii o tej broni. Mam nadzieję, że i wy już ją zdobyliście, już mieliście okazję się nią pobawić, albo zdobędziecie ją w najbliższym możliwym czasie. Dzięki wielkie i do usłyszenia.